Najgłupsze porady psychologiczne z TikToka od Fanggottena brzmi jak absolutnie najlepszy content do oglądania.
Przepraszam, przepraszam za spóźnienie. Uciekł mi tramwaj. Ej, nie mogłem dotrzeć. Ej, co było na wykładzie?
Osoby, które śpią w ten sposób, są bardzo towarzyskie. Co zrobi kobieta, której się nie podobasz? Po pierwsze, kiedy ją przytulisz, poklepie cię po plecach. Mocny fakt o kobiecie. Wiesz, skąd wynika ponad 80% stresu i depresji u kobiet? Z nadmiernych
Ej, ta Monia to jest po prostu specjalistką! Totalnie!
myśli. Więc jeśli chcesz poznać prawdę, porozmawiaj z tą osobą po północy.
Co?
Ty wiesz co? Ja jednak chyba na tym etapie zakończyłbym moją edukację. To, że rzeczy, które można znaleźć na TikToku, potrafią być mega bzdurne, to już nawet nie podlega dyskusji.
Czat, wystarczy wejść w jakąkolwiek sekcję komentarzy. Ludzie tam taki syf czasem na TikToku piszą, ale dobra, zobaczmy, jakie porady psychologiczne z TikToka trzeba stosować w swoim życiu.
Przekonaliśmy się o tym wielokrotnie. Problem pojawia się wtedy, gdy te rzeczy są bzdurne i jeszcze dodatkowo udają, że są czymś więcej niż są. Na przykład porady psychologiczne od osoby, która ewidentnie nie ma zielonego pojęcia w tym temacie, docierając do bardzo młodych osób i przy okazji piorąc im banie. Bardzo krótka forma wideo i braki w wiedzy to jest zabójcza kombinacja. Zwłaszcza w takich dziedzinach jak psychologia, która jest bardzo, bardzo zniuansowana i raczej rzadko podaje uniwersalne recepty, o ile w ogóle.
+1.
Takie, które miałyby działać dla każdego w każdej sytuacji. <laughs> To teraz wyobraźcie sobie, że ktoś próbuje taką wiedzę skondensować do parunastu sekund filmiku.
W sumie racja, czat. Wystarczy po prostu skrócić, sesję z psychologiem, z psychoterapeutą, taką godzinną sesję do 30-sekundowego TikToka i jesteś zdrowy i nic nie musisz za to płacić nawet. To jest samy plus. Ja normalnie oczywiście zapisuję każdego TikToka, lajkuję, wysyłam wszystkim znajomym.
Zakładając jeszcze, że to jest autentyczna wiedza psychologiczna, a nie koślawe tłumaczenia jeden do jednego z zagranicznych stronek z działami pop-psychologicznymi. Może z tego wynikać więcej złego niż dobrego.
Sprawdź, co to zachowanie mówi o twoich uczuciach. Część pierwsza. Psychologia mówi, jeśli ktoś dużo się śmieje, nawet z głupich rzeczy, to często oznacza, że jest samotny. Kliknij obserwuj i dołącz do mojej coraz większej świadomej społeczności.
Okej.
Dołącz do świadomej społeczności. Wiecie, jak to brzmi? Świadoma społeczność? Dobrze, że nie zbiera pieniędzy jeszcze, bo by już w sumie podchodziło pod sektę praktycznie. Dołącz do świadomej społeczności. No mówię, że jak sekta. <laughs> Świadoma społeczność. Faktycznie, jak ktoś się śmieje, to jest samotny.
To już 7 sekund, robota już została wykonana, śmiało można klikać obserwuj i dołączyć do bardziej świadomej społeczności. To jest tak absurdalne na wielu poziomach. Pierwsze, nie ma czegoś takiego jak jedna psychologia, to nie jest osoba, która coś tam mówi. Czy w momencie, gdy na przykład jakieś twierdzenie pojawia się w książce psychologicznej kiepskiej jakości, możemy już mówić, że psychologia mówi tak i tak? Raczej nie.
Jeśli ktoś dużo się śmieje, to często oznacza, że jest samotny.
Skąd w ogóle takie wnioski,
Czemu ona mówi, że często oznacza? Ja bym był jeszcze w stanie zrozumieć, jakby powiedziała, że to może oznaczać. I w oparciu o takie i takie badania. Ale ja nie wiem, czy ona nawet cytuje te badania. To jest jedno wielkie po prostu... Na pewno jesteś samotny, jak się dużo śmiejesz. Dołącz do świadomej społeczności. Ja się nie śmieję. Nie jestem samotna. Mam swoją świadomą społeczność. Obserwuj mnie na TikToku.
że jeżeli ktoś dużo się śmieje, to oznacza, że jest samotny? Może ktoś jest ostatnio w bardzo dobrym nastroju.
O!
Może ktoś ma taki temperament. Może ktoś używa śmiechu jako pewnego rodzaju mechanizmu obronnego.
O!
Są różne rodzaje śmiechu. Może jest to śmiech, który komuś pomaga radzić sobie w trudnych, nerwowych, stresujących dla niego sytuacjach, na przykład podczas kontaktów społecznych. Śmiech czy uśmiech ma tak bardzo dużo różnych oblicz, ale dlaczego ten konkretny ktoś się dużo
Czat, ludzie się śmieją czasem nawet ze stresu. Są osoby, które jak jest stresująca sytuacja pomiędzy różnymi osobami, tak, to one reagują, niektórym się czerwieni szyja, niektórzy się bardzo pocą, niektórzy się mają stresującą sytuację, ręce się trzęsą, niektórzy się jąkają, a niektórzy się panicznie śmieją. To znaczy, że to jest osoba samotna według tej pani specjalistki naszej świadomej społeczności?
śmieje? Tego najzwyczajniej w świecie nie wiemy i raczej nie dowiemy się z 7-sekundowego filmiku.
Sposób, żeby poznać, jak bardzo niebezpieczna jest dana osoba. Według psychologii to jak mocno ktoś jest niebezpieczny. Poznasz po tym, czy ktoś w ciszy potrafi w sobie utrzymać swój gniew.
<laughs> Czekaj, o jakim rodzaju niebezpieczeństwa mówimy? O co chodzi? Ktoś, kto jeździ po pijaku, jest niebezpieczny. Niebezpieczny potrafi być zawodowy fighter, kiedy sytuacja od niego tego wymaga. Niebezpieczny może być socjopata. Każdy z nas w jakiś sposób jest w stanie być niebezpiecznym. Są różne rodzaje niebezpieczeństw i różne sytuacje, w których chociażby gniew czy gotowość do bycia niebezpiecznym jest akceptowalna społecznie bądź nie. Jeśli ktoś wkurzy mnie w markecie, czekając w kolejce do kasy, to nie zawsze najlepszą strategią jest uzewnętrznianie swojego gniewu, nie wiem, bicie wszystkich dookoła i być może w takiej sytuacji ostatecznie uznam, że bardziej opłaca mi się tego nie robić.
To jak mocno ktoś jest niebezpieczny. Poznasz po tym, czy ktoś w ciszy potrafi w sobie utrzymać swój gniew.
<laughs> Te komunikaty są tutaj
Nie no. Faktycznie, w ciszy trzeba utrzymywać gniew.
Czasem się zastanawiam, co jest gorsze. Faktycznie to, że ludzie mogą wrzucać na TikToku taki syf i takie wysrywy, czy to, że ludzie oglądają TVP. Nie wiem, co gorsze.
Tak lakoniczne, że w sumie nie wiem, ale być może chodzi tutaj o chroniczne tłumienie i wypieranie gniewu, które zazwyczaj ostatecznie wychodzi bokiem na różne sposoby, w nieoczekiwanych sytuacjach i jasne, to nie jest zdrowe. Tego ponownie nie wiemy. Nie wiemy też tego, dlaczego ma to aż 2000 polubień.
Fakt o kobiecie. Wiesz, skąd wynika ponad 80% stresu i depresji u kobiet? Z nadmiernych myśli.
80% z nadmiernych myślenia... Ty, ja myślałem, że kobiety mają problem z myśleniem, a to jednak one za dużo myślą i dlatego ma... Dobra, oczywiście, przepraszam. Nie śmieszny żart.
Kliknij, obserwuj i dołącz do mojego coraz większego, świadomego społeczeństwa.
Nie wiem, czy wiecie, ale Monika Bednarz posiada całe społeczeństwo.
Coraz większe świadome społeczeństwo.
Po prostu należymy do niej, nie możemy nic z tym zrobić. Okej, tutaj zaczyna się robić całkiem grubo. Ogólnie overthinkerzy mają w życiu całkiem przerąbane, zwłaszcza jeżeli pod ich overthinking podpinają się autoagresywne, depresyjne myśli. Zresztą neuronaukowcy i psychiatrzy często podkreślają znaczenie sieci stanu spoczynkowego, Default Mode Network, czyli takiej części mózgu, która odpowiada za swobodny przepływ, niekontrolowany przepływ myśli, często błądzących, nieustrukturyzowanych myśli. Wyjątkowo wysoka aktywność tej części mózgu jest skorelowana z występowaniem depresji, między innymi dlatego na przykład medytacja, która wpływa na wyciszenie tej części mózgu, często okazuje się być pomocna u osób, które cierpią na depresję. I w zasadzie z tym overthinkingiem i depresją często jest pytanie w stylu, co było pierwsze, jajko czy kura, bo oba te zjawiska potrafią być komplementarne. Ale nie jest to tylko cecha kobiet, natomiast <laughs> z TikToka płynie tam taki przekaz, że no właśnie, zobaczcie, jak się kończy myślenie u kobiet.
Nie, depresją się kończy. Naprawdę za dużo i widzicie, to jest wasza wina, kobiety. Za dużo myślicie po prostu. Mężczyźni, jak overthinkują, to oni są produktywni. Nie no, nie wiem. Ty, a co? To jest kwestia... <sighs> Triggeruje mnie.
Depresją. To jest straszne spłycenie bardzo złożonego tematu, ale nawet spłycić dało to się lepiej i odpowiedzialniej.
To jest naprawdę mocny fakt o kobiecie. Prawda jest taka, że jeśli dziewczyna naprawdę coś do ciebie czuje, to wbrew pozorom nie polubi twoich postów. Ona pójdzie prosto do przeglądania komentarzy. Kliknij, obserwuj i dołącz do coraz większego, świadomego społeczeństwa.
<laughs> Czemu? Jeżeli dziewczyna naprawdę cię lubi, gdy tylko cię zobaczy, zatrzyma cię i odtańczy przed tobą maoryski tradycyjny taniec haka. Skąd o tym wiem? Przyśniło mi się to. Monika, błagam, przestań prać dzieciakom głowy.
Mowa ciała pokaże ci, że ktoś z tobą flirtuje. Ale pierwsze, kliknij, obserwuj i dołącz do coraz większego, świadomego społeczeństwa. Po pierwsze, kiedy z kimś rozmawiasz, zwróć uwagę na brwi. Chodzi o szybkie ruchy brwi w ten sposób.
W ten sposób podświadomie pokazujemy zainteresowanie. Po drugie, zabawa jakąś rzeczą w dłoni przy rozmowie z tobą. Wtedy uwalniamy swoje napięcie i energię, przekładając na przedmiot. Po trzecie, kiedy ktoś uzna cię za osobę atrakcyjną, to niektóre miejsca na jego ciele mogą swędzić go trochę bardziej. Głęboki fakt o relacji. Nie bądź zbyt pewny siebie, kiedy ktoś powie, że cię lubi. Prawdziwe pytanie brzmi, do kiedy? Bo z biegiem czasu
Co? <laughs> Do kiedy?
ludzie się zmieniają, tak jak pory roku. I ten czas pokaże, jak bardzo komuś na tobie zależy.
To nie jest głęboki fakt relacji, tylko osobie, która to wypowiada, osobie, która najwyraźniej kilka razy w życiu zawiodła się na innych osobach, co nie oznacza, że już zawsze tak musi być. I co ciekawe, mając ciągle nieufne podejście do ludzi, w zasadzie pakujemy się w mechanizm samospełniającej się przepowiedni. Bo kiedy lądujesz w jakiejś relacji, w której jedna strona ciągle od samego początku w zasadzie do samego końca jest w stosunku do ciebie nieufna, zwłaszcza kiedy jest to kompletnie nieuzasadnione, to taka relacja zapewne zakończy się fiaskiem. Jeżeli przenosisz dokładnie te same niesłużące tobie schematy zachowań z poprzednich starych relacji do relacji nowych, to to jest coś, co warto obgadać z terapeutą.
Sposób, żeby
Ej, w sumie racja. Tutaj bardzo duży +1 do Fanggottena. Ale no, koleżanka Monika... No, na pewno trzeba powiedzieć, że ma bardzo świadome społeczeństwo. Szkoda, że ona nie jest taka świadoma tego, co się dzieje w rzeczywistości, ale trudno.
ktoś powiedział ci prawdę. Jeśli chcesz poznać prawdę, porozmawiaj z tą osobą po północy. Wtedy prawie niemożliwe jest ukrycie swoich prawdziwych emocji. Większość ludzi mówi wtedy prawdę.
Czemu CSI nie wpadło wcześniej na tę metodę? Po co te wszystkie wariografy, skomplikowane taktyki, strategie przesłuchań? Wystarczy rozmawiać z przesłuchiwaną osobą po północy. Wtedy po prostu nie jest w stanie ukryć swoich emocji. Może chodzi tutaj o lunatykowanie, po prostu taka osoba powie ci wszystko przez sen.
Nie jest w stanie.
Gdyby nie fakt, że zazwyczaj osoby, które mówią przez sen, kompletnie bełkoczą. To są jakieś losowe rzeczy. No ale okej, większość osób po północy mówi prawdę, bo nie jest w stanie ukryć swoich emocji. Osoby pracujące na nocne zmiany muszą mieć absolutnie przerąbane i bardzo łatwo mogą stracić swoją pracę.
No.
Wchodzisz na stację w środku nocy po grubej imprezie i próbujesz kupić hot doga. Pracownik stacji wali od pana żulem i ma pan absolutnie najstraszniejszą, najbardziej szkaradną, być może najokropniejszą mordę, jaką kiedykolwiek widziałem w swoim życiu. Tylko ten hot dog, czy będzie coś jeszcze?
<laughs> W sumie prawda. Mowa ciała kobiety, która uważa cię za nieatrakcyjnego. Będzie tak. Nie interesujesz mnie, kochaniutki.
Ciała kobiety, która uważa cię za nieatrakcyjnego. Więc co zrobi kobieta, której się nie podobasz? Po pierwsze, kiedy ją przytulisz, poklepie cię po plecach. To taki uprzejmy sposób na powiedzenie zejdź ze mnie.
Zejdź ze mnie, Dusisz mnie! Klepanie i sędzia przerywa walkę.
Po drugie, sposób ocal mi oczy.
Ocal mi oczy!
Co?
Translator po prostu płakał, jak tłumaczył.
Chodzi o moment, w którym przybliżysz się do kobiety w miejscu publicznym. Wtedy kobieta zacznie rozglądać się na boki, szukając osoby, która uratuje ją z tej sytuacji. To jest SOS kobiece, które mówi: przyjdź i uratuj mnie od tego faceta. Po trzecie, kiedy chcesz ją pocałować, a ona nagle odwraca policzek.
Okej, to nie jest sytuacja, w której dziewczyna uznaje cię za nieatrakcyjnego. To jest sytuacja, w której stanowisz realne zagrożenie dla ludzi. <laughs> Serio, czy potrzebujemy takich porad? Czy to nie powinna być oczywista oczywistość? Naprawdę zaczynam się martwić. 3000 polubień, prawie 500 osób ma to w zakładkach, żeby móc szybko wrócić do tego TikToka, stojąc twarzą w twarz z kobietą, kiedy ta próbuje wezwać policję.
Najgorsza rzecz, jaką facet może zrobić. Dobra, dobra.
Najgorsza rzecz, którą facet może zrobić. No! Hashtag psychologia. Co ja wiem, że tutaj zasłaniam, ale generalnie w tym TikToku jest hashtag psychologia.
Ja wiem.
No chodź, no powiedz.
No ja wiem, co jest najgorsze.
Co jest najgorsze?
Jak facet jak takiego potężnego kupsztala śmierdzącego.
No faktycznie to jest odrzucające. To może być za dużo.
Dawaj, co ten facet może zrobić? Najgorszą rzeczą, jaką facet może zrobić, jest rozmowa o swojej kobiecie z inną kobietą.
Mamo, wiesz co? Nie wiem. Pomiędzy mną i Weroniką jest ostatnio jakoś kiepsko. Ciągle się kłócimy. Bardzo ją kocham, ale mam wrażenie, że coraz bardziej się od siebie O ty bydlaku, nigdy ci tego nie wybaczę. Z inną kobietą. No i widzisz, jaka ona jest. Ciągle ogląda te TikToki i potem mnie terroryzuje.
Co ta pozycja snu mówi o twojej osobowości? Część trzecia. Pozycja kłoda. Co to właściwie znaczy? Dokładnie to, co słyszysz. Chodzi o leżenie na boku z ramionami wzdłuż ciała. Osoby, które śpią w ten sposób, są bardzo
Ej, ale to jest tak przetłumaczone, bo chodzi, że on to udawał planking, czyli faktycznie kłodę. Yeah.
towarzyskie. Cieszą się rozmowami z innymi i są bardzo ufne, czasem nawet naiwne. I kochają być w centrum uwagi.
Ach, wyczuwam tutaj mocną inspirację artykułem Papilota o tym, co kształt pośladków mówi o twojej osobowości. Poza tym, nie da się spać w ten sposób.
Sposób, żebyś stał się typem osobowości Sigma.
O nie, tylko nie Sigma! O nie, ty, po prostu ludzie płacą tysiące złotych za coaching, za wielokrotne sesje mentoringowe z psychoterapeutami i tak dalej. Nie, ona za darmo zrobi z ciebie Sigmę! Jednym TikTokiem 20-sekundowym, tylko nie to!